Siemanko Elson. Chyba już spakowany, gotowy do drogi, ale jeszcze wypadałoby się trochę przespać. Na tej poduszce bardzo często nagrywałem wideo, albo na niej siadałem i musiałem dość sporo kombinować, ale no nie ukrywam, że tutaj pracowało się dużo lepiej. Wszystko już dzisiaj ogarnąłem tak jak chciałem. Walizka już prawie spakowana, tu jakieś pozostałości po noworocznych imprezach. Więc idziemy niedługo spać i zawijamy do Krakowa. No co, kumpela? Co tam masz?
Halo.
No powoli, powoli.
A do czego to? To do czego? Taki tutaj kółeczko i pójdziemy z, z tym tu.
Co, co to jest?
Włączony wagon.
Kółka teraz?
No tak.
Zno, znowu jakiś pojazd. No to będzie duże kółko, to to chyba jakiś czołg.
No i to będzie dywan, to był taki dywan.
Aha.
To jest dywan.
No wygląda jak dywan. Jest super, super fajnie. Dzisiaj chyba lecimy totalnie na pusto, bo zobaczcie to. Nie ma ludzi w ogóle. Jednak pomyłka. Jakby coś, to będziemy wyskakiwać. Fajnie, bo mam dużo miejsca na nogi. Juhu.
Teraz wiem, która jest moja. <laughs> Obczajcie to. Słyszałem, że to jest najdroższy parking na lotnisku na świecie. <laughs> Generalnie ten się zjarał kiedyś, teraz go odbudowują. No i jest tak. Zgadnijcie, od czego się zjarał w ogóle, nie? Dobra, powiem wam, bo w sumie to nie jestem pewny marki auta, ale zjarał się, bo jakiś samochód elektryczny się zajarał. Nie mogli go ugasić po prostu. Się zjarał. Cały parking.
Czajcie to. Te dziady normalnie mi rozwalili torbę. Nowa torba, trzeci lot i rozwalona. Ciekawe, czy mi teraz to ubezpieczenie pokryje. Tu mam jedną paczkę. Ciekawe, co tam jest. A tu mam drugą paczkę. Hehe. Drugie święta normalnie.
Wylądował elegancko, wszystko spoko. Teraz się trzeba rozpakować i to wszystko wyprać. Popsuli mi torbę! Nie przeżyję tego. Dałem przed chwilą wywiad, ale zapomniałem o dźwięku. Dobrze, że mi tu chłopaki napisali. Widziałem, że na, na YouTubie też pisaliście. I już jest naprawiony, już leci, już można oglądać, słuchać i wszystko jest pięknie. Ej, zhakowali Discord na ZeuSwap i podszywając się pod główne konto ktoś puścił link do mintu N F T, który był exploitem. No i udało im się tam wyciągnąć około siedmiu tysięcy dolarów, mniej więcej, coś takiego. Także na wszelki, żeby być spokojnym, odłączcie się od tej strony. Jak wejdziecie w MetaMaska, trzy kropeczki, contacted, connected sites <laughs> i tam znajdźcie ZeuSwap i się odłączcie. W ogóle to jest dobra praktyka, żeby tak co jakiś czas odłączać tam wszystko, ale to wiadomo, te airdropowe portfele to nie, tam nic nie ma i tak. Siedzę w kapturze, bo oczywiście wyłączyłem sobie ogrzewanie, jak mnie nie było. Znaczy nie wyłączyłem, tylko przyciszyłem tam na siedemnaście stopni. No i tutaj jest podłogówka, zanim to się nagrzeje, to trochę zejdzie. A i druga sprawa, widziałem, że na D A O Maker e, przyszły e-maile, że ten airdrop Tena, który robiliśmy, w końcu jest do odebrania i tam oni jeszcze jakiegoś meme coina robią, czy coś takiego, ale to już się tym zajmiemy później, bo już dzisiaj już nie, już nie dzisiaj.
A może? Znaczy wy to i tak zobaczycie jutro. Hmm, nie wiem. <laughs> Dzisiaj taki trochę vlog małomówny. Trochę zmęczony byłem i dlatego nie za bardzo mi się chciało gadać do kamery. Teraz podjadłem trochę, to zaraz siły wróciły i muszę wam coś pokazać. Nie wiem, czy będzie coś słychać, ale często się pytacie, Michał, czemu to Norwegia? Przecież tutaj tak zimno. No zimno, ale fajnie. Wiecie, po czym można poznać, że jest się w domu? Po kibelku. Nigdzie się nie robi takiej kupy jak w domu. A ja czekałem na to cały dzień. Pozdrówki.